83 kolizje, 4 wypadki, w których rannych zostało 7 osób. Tak pokrótce przedstawia się bilans wielkanocnego weekendu na drogach powiatu ostrowieckiego.
W niedzielę późnym wieczorem otrzymaliśmy informację początkowo o groźnie wyglądającym zdarzeniu drogowym na ulicy Świętokrzyskiej. Jak wynikało ze wstępnych informacji, 25-letni mieszkaniec gminy Waśniów prawdopodobnie w wyniku niedostosowania prędkości do warunków panujących na drodze stracił panowanie nad pojazdem, zjechał na pobocze, a następnie uderzył w ogrodzenie pobliskiej posesji, w wyniku czego auto dachowało. 25-latek został zabrany przez załogę karetki pogotowia do szpitala, gdzie pozostał pod opieką lekarzy.
Plagą na drogach nadal są nietrzeźwi kierujący. Ostrowieccy policjanci w święta zatrzymali 5 osób.
Rekordzistą okazał się tutaj 34-letni mieszkaniec powiatu opatowskiego, który wczoraj po terenie naszego miasta podróżował pojazdem marki Volkswagen, mając ponad 3 promile alkoholu w organizmie.
Funkcjonariusze patrolujący miasto szczególną uwagę zwracali również na przestrzeganie obowiązujących zasad i obostrzeń.
Nie odnotowaliśmy żadnych zdarzeń odnośnie gromadzenia się osób i nieprzestrzegania obostrzeń sanitarnych.
Policjanci podjęli wiele interwencji dotyczących nieprzestrzegania obowiązku zakrywania ust i nosa. Na spokojne święta nie mogli liczyć strażacy z Ostrowca Świętokrzyskiego, którzy do zdarzeń wyjechali 13 razy.
To i tak jest nic w porównaniu z zeszłorocznymi świętami, gdzie takich wyjazdów mieliśmy 23. Także mieliśmy i tak pełne ręce pracy, głównie przez podpalaczy traw, ponieważ do samych traw wyjeżdżaliśmy tylko 6 razy. Jest to zjawisko dość niepokojące, ponieważ w tym roku takich pożarów zanotowaliśmy aż 60. Mimo tego, że wiosna na dobre się jeszcze nie zaczęła.
Jedną z najbardziej wymagających interwencji, do której ruszyli strażacy w święta, był pożar domu jednorodzinnego w Gromadzicach.
Po dojeździe na miejsce zdarzenia okazało się, że pożarem objęte jest wnętrze całego mieszkania, a ogień wychodzi już na zewnątrz przez okna. Okazało się, że w mieszkaniu przebywał jeden 60-letni mężczyzna, który został ewakuowany jeszcze przed naszym przybyciem przez osoby postronne.
Na pomoc 61-latkowi ruszyło dwie osoby.
Było to dwóch strażaków, jeden strażak ochotnik i nasz były strażak emeryt, którzy oni weszli do tego budynku podczas pożaru i wynieśli tego mężczyznę. Następnie po naszym przyjeździe zajęliśmy się poszkodowaną osobą, udzieliliśmy mu kwalifikowanej pierwszej pomocy, a pożar szybko ugasiliśmy.
Dzięki szybkiej reakcji i profesjonalnym działaniom nikomu nic się nie stało.